Siema, tutaj Jujas i zapraszam was na kolejny odcinek serii Vampire Survivors. No i dobra. Została nam ostatnia rzecz w pierwszym D L C. I przechodzimy do drugiego. Wiem, że nie pokazałem wam wszystkich postaci. Nie pokażę wam wszystkich postaci pewnie. Tych dwóch raczej nie pokażę. No ale dla mnie priorytetem najważniejsze jest odblokowanie wszystkiego. Zrobienie gry na sto procent i odblokowanie wszystkich osiągnięć. To jest dla mnie numerem jeden. Więc tak. Dobra, w takim razie chyba musimy tą postacią grać. Tak, na pewno. Tylko w pierwszej kolejności zróbmy sobie tak, zapieczętowanie. Skoro mam trochę kasy. I co ja tu sobie wybiorę? A, kość nie jest zablokowana, okej. No dobra. Jest jedenaście na jedenaście. Dziwnie to spolszczyli, że tak zakrywa nieładnie, no ale nie szkodzi. Dobra, Gav'Et Oni to jest ten, którego odblokowaliśmy za pokonanie tam pięciu tysięcy czy ośmiu tysięcy kap tej mapy D L C-kowej. Zyskuje więcej pocisków, co dwadzieścia poziomów, max plus cztery. Uuu. Bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. To może zróbmy sobie Kapela Magna, tego dawno nie było. Czemu nie? Niech będzie. Może od razu spróbuję odkryć sekretną postać. To kurde, też nie pamiętam, co ja tu muszę mieć. Chyba muszę mieć połączony, połączonego tego ptaka, tak mi się wydaje. Dobra, najpierw to zobaczmy, co dla tej broni tu jest ciekawego. Dobra, niestety widzę, że nic nie ma ciekawego. No jest tylko jedna synergia, ta, która jest zazwyczaj dla większości rzeczy, czyli to. Ilość plus trzy. No to dobra, weźmiemy to sobie. Jak ty masz staty? O, szybciej się poruszasz, ale poza tym to nic nadzwyczajnego widzę. No i będziesz miał więcej pocisków. To ile będę miał? Mnóstwo tych pocisków. Jeszcze duplikator będzie. O Boże, to nie będzie rekord? Czekajcie, plus jeden, plus dwa z duplikatora, plus trzy z arkany i plus cztery od postaci. To będzie jakaś masakra. Dobra, zaczynajmy sobie. Znowu ta muzyka, która przypomina mi Discorda. Taki kawałek. Nie wiem, co tu wziąć, a może...
Nie, jeszcze nie. Spróbujmy z tymi ptakami. Spróbuję. Zobaczmy, co tu jest na mapie. Duplikator, korona... I tam jest... U, Tiragisu. Tiragisu, czy jak to tam było? Wskrzeszenia dodatkowe, no to by się przydało. Fajnie, że ty jesteś taki szybki, podoba mi się. Bardzo mi się podoba, albo może i też nie. No zobaczymy. Dawaj im poziomy szybko. Weźmy sobie beach. Niech będzie. Jest tu kurczaczek. Co my tu kurde chcemy? Nie jestem... O, pudełko cukierków, fajnie. Skoro mam pudełko cukierków, to... A może pistolety sobie weźmiemy? Dwa. Też je połączymy, bo jest Tiragisu. Możemy tak zrobić. <laughs> Dwie bronie połączymy w jednym odcinku. No ciekawe, ciekawe. To w sumie w takim razie czosnek też mogę wziąć. No dobra, niech będzie. Będę miał dużo miejsca na bronię. Dobra, Mile Bole Blue. Tak, czyli to jest to. Wystrzeliwując więcej pocisków, powiększenie obszaru. Dobra. I jeszcze więcej pocisków. Nie, to będzie masakra później. Jak wszystko poulepszamy, to tu będzie kilkanaście pocisków z tej jednej broni. To będzie niesamowite. A ta broń jeszcze ma ewolucję. O, to będzie niesamowite. Nie mogę się doczekać. To będzie dobre. Co to w ogóle jest? Czym ty strzelasz? To jakieś bańki są, nie? Tak. Zdecydowanie wygląda jak bańki. Nie no, pokonuję potwory bańkami. No tego jeszcze nie było chyba. Tego jeszcze nie grali. Już wózki były dziwne. <laughs> Już wózkami rzucam w przeciwników. Ale bańki? No to ciekawe, ciekawe. Kurde, ja tu meblami rzucam wózkami, a ja, mnie bańki dziwią, no naprawdę. Serio? Pistolety z bajonety mam. <laughs> Dwa ptaki strzelają, czy srają na przeciwników, a mnie dziwią bańki, no naprawdę. No naprawdę. Nie powinienem tu chyba skrzyneczek podnosić, bo chyba tu są ewolucje z każdej skrzynki. Coś kojarzę. Faktycznie nie powinienem. Pumarolę mogę podnieść, bo tu jej nie ma. Nie ma, dobra. Na szczęście nie. Kurczę, ale ja potrzebuję ewolucji ptaka czy nie? Kurde, tego nie pamiętam. Dobra, powiedzmy, że ewolucji. Strzelmy sobie, że ewolu... A nie, przecież ja muszę mieć jeszcze specyficzną postać. Nie tylko broń, ale i postać, żeby to zrobić. No tak. Tak czy nie?
A z tego to nie wiem. Dobra, spróbujemy to sobie tak czy siak. Niech będzie. Najpierw tam podejdę bez tych połączonych ptasiorów. A później z połączonymi. Puszka Torony. Kurde, wiecie co? Zobaczę to sobie. Bo jak mogę to zrobić, to zobaczę. W poprzednim odcinku mogłem mieć sekretną postać, ale nie zdążyłem. Zanim postanowiłem sprawdzić, to ogarnąłem, że już mam pełne itemy i nie mogłem mieć kolejnych, ale teraz mogę sprawdzić. Dobrze, już wszystko wiem. Wszystko wiem. W pierwszej kolejności musimy sobie wybrać jakąś postać, dowolną postać, która ma zero złotych jaj. To znaczy, że nie pokonała ani strażników czasu, ani żniwiarza, bo z nich, z nich są złote jajka, albo nie kupiła złotych jajek u o, tego kupca. No tutaj to na pewno to spełniłem. <laughs> To, to jest nowa postać. No i właśnie, w drugiej kolejności musimy mieć te dwa ptaki, mamy, ale nie ewolucję, tylko te oba oddzielnie. I musimy pójść na górę, tam gdzie jest ten power-up. Ten miotacz ognia, jak ja to sobie nazywam. Spróbuję tam podejść, tylko że nie będzie takie proste. Swoją drogą, co ja muszę mieć dla tej broni? Aha, ten znak, dobra, do ewolucji, czyli to samo co przy Biblii Króla, no dobrze. Okej, jesteśmy już na miejscu, tak czy siak. Okej, trochę wyżej. Dobra, i jeszcze wyżej, jak mamy te dwa ptaki, to sobie podchodzimy tutaj. Chyba muszę to zebrać, tak. I tutaj się otwiera ta barierka i tutaj mamy tą sekretną postać, jest. No i super, chyba ją zebraliśmy, tak? Tak mi się wydaje, bo nie słyszałem tego dźwięku charakterystycznego, jak odblokujemy jakąś postać. Mam nadzieję, że to ją odblokowało. No mam nadzieję, jak nie, no to zrobi się to innym razem, trudno. Ale mam nadzieję, że zadziałało. Dobra, czyli wróćmy do gry. Czy ja już mogę mieć jakieś ewolucje? Nie mogę. Muszę jeszcze znaleźć ten znaczek, ten skill. Zapomniałem, jak to się nazywa. Zaklinacz? Coś takiego? Bo w sumie powiększyć obszar mógłbym. Jak to tam wygląda? Muszę mieć jeszcze puste serce. Ptaki się połączą. Tu będzie. Zaklinacz. Kurde no. Cs, tutaj. Zaklinacz, dobra. Chyba... Chyba będzie git. Tiramisu później podniosę.
Jak się ptaki połączą, znaczy nie, i tak później podniosę. No nie ma znaczenia. Najpierw będę miał sześć item skilli. Ptaki się połączą, weźmiemy drugi pistolet, później Tiragisu, dobra. Jest wszystko dobrze. Czyli jeszcze puste serce i zaklinacz, dobra. I będzie wszystko. Jest zaklinacz, fantastycznie. Skrzyneczkę już chyba mogę wziąć. Uuu, o proszę. A tak, pudełko cukierków było, faktycznie. Kurczę, to super pudełko chyba zawsze się pojawia, jak już mam pudełko ze skrzynki. Tak mi się wydaje, nie wiem. Miałem je dwa razy i chyba w obu przypadkach się pojawiło. Czyli mogę sobie wziąć jakąś ulepszoną broń. No to co, chyba cudowny księżyc, nie? Będzie najlepszy. Hmm. No tak mi się wydaje. No to będzie dobre. Dobra, bierzemy to. No będzie dobry itemek. Chociaż, kurde, powinienem wziąć coś do leczenia chyba. Prędzej. No ale, no do leczenia mam niby bicz, ale najpierw muszę mu dać ewolucję, no. Może najpierw trzeba było. O, rety. O, jest puste serce, dobra, mamy wszystko. Tam jest jeszcze jedna skrzynka w tym samym miejscu? Co jest? No nie wiem, najwyraźniej musiał boss jakiś zginąć tam, w tym samym miejscu. Na to wygląda. No dobra. Czy ja zrobiłem na pewno wszystko dobrze? Tak, jest, dobra. To teraz trzeba poczekać na ewolucję jakąś. No tylko, że jest, ja tu zaraz padnę, no. Niestety. No, kurde, niedobrze, bo chyba nie mam. Nie mam już wskrzeszeń. O, matko. Bardzo niedobrze. O kurde, ja powinienem biec po to Tiragisu i to teraz. W tym momencie. Kurde, ja się nie przedostanę tutaj, no. Tam jest kurczak, okej. No, dawaj, spróbuj. Do Tiragisu kurczaki jakieś. Dobrze, są. Przedostaniesz się tam czy nie? Gdzie jest to Tiragisu? Nie widzę go. Jest niżej. O matko. Nie. Shit. Fuck. Szybko, pentagram, proszę. Księżyc, uratuj mnie. Spadajcie.
Ten czosnek ulepszam, a on nic mi nie daje. Kurde. Nie mogę się przedostać tam, no. Różaniec jest. <sighs> Nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłem. <laughs> Nie mam pojęcia. Po prostu w ostatnim momencie. Nie mam pojęcia. No, pobiegaj teraz, spróbuj się podleczyć. Tam jest jakiś kurczak. Gdzie on jest? Tam na dole. Dobra, rozwalaj te witraże, ale ja za długo też nie przetrwam, bo mam dwa wskrzeszenia teraz, no ale... Ile ja przetrwam z tym? No kurde, mam za słabe bronie. No po prostu mam za słabe bronie. Wziąłem, zamiast wziąć, kurczę, jakąś ewolucję, która mi daje obrażenia, to kurczę wziąłem księżyc. Nie wiem po co. Albo coś, co mnie leczy. No co ja wymyśliłem? Bez sensu. No super, będę dostawał więcej doświadczenia. Tylko po co mi to? Ewolucja? Nie, no kurde, no teraz jak potrzeba, to nie ma skrzyneczek. Oczywiście, że nie. No nie wygląda to za dobrze, nie wiem, czy ja przeżyję, nawet mając te dwa wskrzeszenia dodatkowe. Jak zaraz będą jeszcze silniejsi wrogowie, co ja wtedy zrobię? No nie wiem, muszę się levelować po prostu szybko. Może puste serce, o, żeby mieć więcej zdrowia, właśnie. To też pomoże. No, bronie mam słabe, nie mam, <laughs> kurczę, zbyt ciekawych niestety. Dopiero po ewolucjach będą interesujące. Mapa też nie jest za prosta, no dobra, to prawda. Mapa też nie jest za prosta, więc nie wiem, czemu ja się dziwię, że są problemy, naprawdę. Tu muszę sobie biegać, tu jest dużo źródeł światła w tym miejscu. Udało mi się uleczyć. Jest kolejna skrzyneczka. Nie ma ewolucji, kurde. O kurde, a przecież tutaj są ten. Czy tu się żniwiarze nie spawnują? Czasem? Na tym poziomie? Kurde, nie pamiętam. O, jest ewolucja, ale kurczę tego. Pożeracz dusz, to chyba bym wolał. No, ret, pożeracz dusz nie jest za silny, no będzie mnie leczył, no to jest spoko, ale on nie zadaje za dużo obrażeń.
Nie było ewolucji mojej głównej broni, szkoda. No, na dłuższą metę nie przetrwam, tak? A ja muszę ulepszyć jeszcze główną broń. Wtedy sobie mogę ginąć. Bo wtedy zrobię to, co muszę zrobić. To jest ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić. Żeby odblokować wszystko w pierwszym D L C. Jest arkana. Weźmy jakąś chociaż arkanę lepszą. Żeby mi pomogła. Może to? Dostanę z dwie bronie chyba. Ale nie. Może kolejne wskrzeszenia po prostu sobie wziąć. No, chyba tak zrobię. Chyba tak, żeby miał w sumie pięć. Na zapas jeszcze. I będę dostawał staty teraz za każdym razem, jak zginę. Nie wiem, czy ten zgon, ten zgon, który miałem, czy to mi doliczy do stat, czy dopiero od momentu, jak biorę arkana. Tego nie wiem. Trzeba było spojrzeć, zanim wziąłem arkana. Idźmy na dół. Po ten duplikator to mi zwiększy jeszcze ilość wszystkich broni praktycznie. Pocisków, to też jest dobre. No dobra, już to wygląda o wiele lepiej. Z tymi dodatkowymi wskrzeszeniami zaraz będzie duplikator, to już raczej damy sobie radę. Ale najgorszą decyzją to był wzięcie tego księżyca. Naprawdę, trzeba było wziąć jakąś lepszą broń do obrażeń, a nie kurde. Coś takiego. No i po co mi? Na co mi to, że mam więcej doświadczenia? Po co mi to? Super, naprawdę. Żeś wykombinował. Kurde, i znowu mam ten dylemat, co w jednym z wcześniejszych odcinków. Nie mogę wyewoluować mojej broni z D L C. Chyba muszę resztę najpierw poulepszać. Wyewoluować. Dobra, to odrzucamy. Nie chcę tutaj plus sto procent klątwy. Nie ma mowy. Dobra. Ew-, ew-, pfu, ewolucja. Bronie wszystkie poulepszane. Jeszcze chodźmy po ten duplikator. Czy ja się tu przebija? Dobra, już się przebija. Trudno. Okna mi trochę pomogą. Jakoś przejdziemy. Jest, dobra. Weź. No i super. A nie, chyba ci żniwiarze nie spawnują się, jak nie zbieram tych itemów do walki ze żniwiarzem, nie pamiętam już jak to było. Albo ja się tylko spanuję, zanim pokonamy tego żniwiarza Megazorda. Kurde, nie pamiętam jak to było. No tak czy siak nie widzę ich, a już powinni dawno być. Jest kolejna skrzynka, dawaj, dawaj, dawaj.
Okej. Jest w końcu. Czyli miałem pecha po prostu chyba. Ale mi się wydawało, że te ewolucje są z każdej skrzynki. Dobra, nieważne. Pociski mogą trafić ten sam cel więcej niż jeden raz. Uuu. No. To jest ciekawe. No, zobaczmy sobie. Aha, dobra. Po prostu mamy ogromne bańki. Tylko jak one celują? Tam gdzie się patrzę? Nie wiem, z tego co widzę to losowo. Okej, dobra. Chyba losowo atakują. A, nie będę miał, no. Oczywiście, jak zwykle zapomniałem. Nie będę miał przecież miejsca na drugi pistolet, bo wziąłem broń z tego. Z pudełka cukierków. No to jak? Jak już miałem sześć broni, czy tam siedem. To nawet jak połączę, to nie będzie miejsca. No kurde, no. A żem wymyślił. Ale dobra, to nie szkodzi. Mogę wziąć z tej trzeciej arkany duplikat tej broni chyba. Chociaż może będzie coś lepszego? Nie wiem. A, to bańki chyba losowo strzelają faktycznie. Nie strzelają tam, gdzie patrzę. Nawet nie strzelają w najbliższych wrogów, tylko zupełnie losowo. A, trochę szkoda. To szczerze mówiąc, chyba wolę w wersji bez ewolucji, nie wiem. Okej, są ptaki połączone, no i faktycznie dobrze mówiłem. No, zapomniałem, nie przewidziałem tego super pudełka cukierków. Mogłem oczywiście nie wziąć żadnej broni, ale wtedy nie miałbym tego. Tego księżyca. Miałbym drugi pistolet, ale nie miałbym księżyca. No coś za coś, faktycznie. No, <laughs> jest faktycznie mnóstwo tych baniek. Plus siedem ilość mamy, jeszcze chyba plus trzy z arkany, nie wiem czy to pokazuje. Czy tam plus cztery? No to jest ich sporo. O kurde, to one, to znaczy, że one by były znacznie słabsze, jakbym nie miał tych wszystkich synergii. Okej, no to tym przedmiotem jestem troszeczkę zawiedziony. Dobra. Ostatnia ewolucja. Chyba niestety ostatnia. A dlatego niestety, że jest dwudziesta minuta, a oni już się do mnie przedostają. Ciekawe, ile jeszcze uda mi się przeżyć. Z kasą też jest słabo, za dużo to ja tutaj nie zdobędę. No to w końcu wyjdę na minusie. Dobra, już można losowo wszystko. Wyjdę na minusie, bo później odblokuję kolejną postać, a będzie kosztowało kilkadziesiąt tysięcy pewnie.
No i wyjdę na minus. Okej, no mam sporo zdrowia. No mam leczenie. Chyba z dwóch itemów nawet. I ze skilla, no ale <laughs> za długo to nie przetrwam z samego leczenia. Mam za mało dobrych broni. Te bańki chyba są jeszcze, jeszcze w miarę okej. Ten ptak jest chyba najlepszy, co mam. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o takie bronie stricte pod D P S-y. No mogę to wziąć, zobaczyć. Jakie odpowiedniki ja tu dostanę. Dostałem dwa ptaki, okej, spoko. Do tego mojego głównego i dostałem drugą broń, tą pistolet. Spoko. E, to nie tak źle. O kurde, tak jakbym miał połączone te pistolety, to bym aż cztery bronie dostał. No teraz dostałem trzy, nieźle. No ale one pewnie nie są jakoś super mocne. Ale fajnie, że są. Fajnie to wygląda. Jak trzy ptaki wokół mnie latają. Nieźle, nieźle. Chyba wszystkich trzech na, naraz na ekranie nie miałem, a chyba można mieć nawet więcej. Bo na przykład z, z pudełka cukierków mógłbym wziąć jeszcze jednego z tych dwóch podstawowych pewnie. No, można by było tak zrobić. To chyba czterech może być max. Nie wiem, czy dałoby się wszystkich pięciu. Bo te dwa ptaki, które biorę z tej arkany, to są inne ptaki. Niby odpowiedniki, ale chyba to nie są te same. No tekstury mają inne i nawet chyba w kolekcji są oddzielnie. Tak samo z tymi pistoletami. Tak mi się wydaje. To są zupełnie inne przedmioty, które dostaje się z arkany. Działają podobnie, ale jednak są inne. W kolekcji, tak jak mówię, są oddzielnie. Już się rozgadałem o taką głupotkę, Boże. No, to są ci zabójcy etapu. Pamiętam, to trzeba było ich pokonać. No, silni są. Bardzo silni. Pewnie mnie zabiją zaraz. Jak tak dalej pójdzie. Nie wiem, czy wspominałem, ale oni przypominają postacie po prostu, które odblokowaliśmy. Ale czemu, to nie jestem do końca pewien dlaczego. Nie zagłębiałem się aż tak w lore, że tak powiem. Może ja dam radę, bo jeszcze mam pięć wskrzeszeń, to chyba nie pokonają mnie aż tak szybko. No te ptaki mnie ratują, tak jak mówiłem. No, one mocno biją. Znaczy, ta ewolucja pewnie najbardziej.
Co jakiś czas ewolucja pentagramu mnie uratuje. To może przeżyję. Zobaczymy. Śmiesznie to wygląda. Taki mały żółwik masakrowany przez diabły. <laughs> W kościele gdzieś. Nie no, super. Jakie połączenie. Dobra, po wskrzeszeniach też mi trochę staty wzrosną, także... No, ciekawe, przeżyjemy czy nie? Jak obstawiacie? Mamy jeszcze minutę, ja obstawiam, że przeżyjemy. Oczywiście chodzi mi o to, że przeżyjemy używając wszystkich wskrzeszeń. Oczywiście, że tak. Jeszcze dostałem trochę leveli. Ulepszymy bronię. Dobra, jeszcze trzy wskrzeszenia. Chyba będzie git. Dobra, kolejne. No. Będzie blisko. Będzie blisko. Jeszcze jedno. Dobrze, że nie muszę tą postacią przeżyć trzydzieści minut, bo to by było troszeczkę smutne zakończenie. Na szczęście nie. Musiałem zrobić tylko ewolucję jego podstawowej broni. Dobra. Ostatnie wskrzeszenie. No, patrzcie. Będzie na styk. Na styk, patrzcie. Wszystkie wskrzeszenia użyte. No i dobra. Ulepszona broń. A, też dostałem pięćdziesiąt tysięcy. No tak, oczywiście, że osiągnięcia. No i dobra, moi drodzy. Wszystko, jeżeli chodzi o pierwsze D L C. Tak jak wspominałem na samym początku odcinka, wiem, że jeszcze nie pokazywałem wszystkich postaci. Chyba dwóch nie pokazałem tego D L C. Ale oczywiście dla mnie jest najważniejsze, żeby kończyć tą grę w stu procentach. Zrobić wszystko, co się da, wszystkie odblokowania, wszystkie osiągnięcia, wypełnić kolekcję. No i może bestiariusz, chociaż z tym to będzie trochę trudniej. No ale jak będę chciał odblokować wszystkie postacie, w tym sekretne, to raczej bestiariusz też zrobię. Zobaczymy, ale jak na razie i zaraz w kolejnym odcinku e, tak, w kolejnym odcinku przechodzimy do drugiego D L C. No dobra. Super. Fajnie, więc jak na razie to by było na tyle. Widzimy się w drugim D L C. Siema.